Tak oto wygląda wał kułakowy w lokomotywie E sto osiemdziesiąt trzy. Na jednym z filmów pokazałem, jak steruje się tym wałem za pomocą klucza i zaworów E P. Znajdują się one tutaj. Wał kułakowy to tak naprawdę jest nic innego jak wał z krzywkami. Tutaj może będą widoczne, które dzięki odpowiednim wycięciom, obracając się na wale, sterują poszczególnymi stycznikami. Po lewej stronie wału mamy wskaźnik z pozycjami jego ustawienia oraz ze stykami pomocniczymi. Tutaj są styczniki, które są sterowane, zamykane i otwierane przez krzywki. Natomiast z tej strony mamy napęd całego wału kułakowego. Mamy silnik pneumatyczny sterowany dwoma zaworami E P i z dodatkowymi stykami pomocniczymi, które również są sterowane za pomocą krzywek. Jako że na filmie nie było zbyt widać, gdzie wsadzany był klucz do sterowania, odciąłem zasilanie pneumatyczne na wał, także grzybki zaworów E P nic tutaj teraz nie dają. Wsadzamy klucz, korbę i kręcimy wałem. Teraz przekręciliśmy kilka razy wałem. Wracamy do początku wału i na wale mamy pozycję no, między sześć a siedem. I teraz wprowadzamy sobie wał na zero, kręcąc w lewą stronę do oporu. Po ustawieniu wału załączamy powietrze na silnik. Jest pozycja zerowa. Jeszcze może pokażę z tej perspektywy, jak wygląda sterowanie zaworami E P, aczkolwiek niezbytnie mi się to uda, ponieważ no nie mam trzeciej ręki. Wciśniemy sobie prawą cewkę, prawy grzybek, przepraszam, zaworu E P. Widać, nam się wał każdym naciśnięciem lekko przekręca. I żeby go przekręcić dalej, musielibyśmy nacisnąć w tym samym momencie lewy grzybek. Z drugiej strony wał wygląda bardzo podobnie. W zasadzie różni się tylko komorami łukowymi.
O, tu może będzie lepiej widać krzywki. No że wały wyglądają identycznie na sto osiemdziesiąt jeden, dwójce, trójce. Może tam jakieś drobne różnice są.